Fragmenty Psalmu sto siedem. Pan wybawcą z wszelakiej niedoli. Są to piękne słowa modlitwy oraz przypomnienie dla nas, aby zawsze wołać do Pana. Nieważne w jakiej sytuacji się znajdujemy, On ma moc wyzwolić, wyzwolić nas z najgłębszych ciemności. Wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry, albowiem łaska Jego trwa na wieki. Niech mówią odkupieni przez Pana, ci, których wyzwolił z ręki nieprzyjaciela, których zebrał z ziemi, ze wschodu i z zachodu, z północy i południa. Błądzili po pustyni, po pustkowiu, nie znajdując drogi do miasta zamieszkałego. Byli głodni i spragnieni, dusza w nich omdlewała. Wołali do Pana w niedoli swej, a On wybawił ich z utrapienia. Poprowadził ich drogą prostą, aby mogli dojść do miasta zamieszkałego. Niechaj wysławiają Pana za łaskę Jego i za Jego cuda dla synów ludzkich. Napoił bowiem duszę pragnącego, a duszę głodnego napoił dobrem. Siedzieli w ciemności i mroku, związani nędzą i żelazem, ponieważ sprzeciwili się słowom Bożym i, i pogardzili radą Najwyższego. Serce ich upokorzył trudem. Słaniali się, a nikt nie pomógł, i wołali do Pana w swej niedoli, a On wybawił ich z utrapienia. Wyprowadził ich z ciemności i z mroku, a więzy ich rozerwał. Niechaj wysławiają Pana za łaskę Jego i za cuda Jego dla synów ludzkich. Wołali do Pana w swej niedoli, a On wybawił ich z utrapienia. Przeczytam ten wers jeszcze raz. Wołali do Pana w swej niedoli, a On wybawił ich z utrapienia. Wspaniałe przypomnienie dla nas, abyśmy wołali do Pana w swojej niedoli. Bardzo często mamy tendencję iść do różnego, do różnych innych środków, aby dostać pomoc, kiedy jesteśmy zdesperowani, ale tak naprawdę tak jak Bóg jest nam w stanie pomóc, nikt inny nie jest w stanie. Bardzo często więzy naszych własnych grzechów mogą prowadzić nas do mroku, ale pamiętajmy o tym, że Jezus Chrystus ma moc wyzwolić nas z każdego grzechu, ponieważ On zwyciężył świat. Błogosławiony.